Siemaneczko, mysie pysie, dzisiaj coś, czego nie było u mnie, znaczy było, ale w formie bobuksowej. Urhara nagrał z tego odcinek, moi drodzy, a mianowicie Poppy Playtime! Mam nadzieję, że czekaliście na to w moim wykonaniu, tylko że widzowie, dzisiaj nie będziemy normalnie grać, tak jak grał Urhara, który potrzebował aż chyba 30 minut, żeby grę przejść. Nie widzowie, dzisiaj ja, pan Misiu, postaram się zrobić z tego speedruna. I mam nadzieję, że uda nam się to zrobić w jakieś 8 do 10 minut, tak maksymalnie. Pamiętajcie o łapeczce w górę, aby wesprzeć mnie w tym trudnym zadaniu, zwłaszcza że ja w Poppy Playtime grałem tylko w Bobuksie. Urhara grał, ja tylko oglądałem Urhary. Teraz przed odcinkiem zobaczyłem sobie jeden filmik, żeby wiedzieć mniej więcej, co ja w ogóle mam robić. I mam nadzieję, że się uda. Postaram się, mysie pysie. Ale jestem lepszy i bardziej mnie lubicie niż Urharę, prawda? I pamiętajcie o subach, ponieważ mam wrażenie, że duża część osób jeszcze subika nie ma. Boję się, że będę musiał powtarzać to z 10 razy, żeby w końcu wyszło dobrze. Nowa gra i ja już zaczynam biec! Znaczy jeszcze nie. Zaraz. Czy można tutaj to pominąć? Bo nie wiem, od kiedy się liczy taki speedrun. Chyba nie da się, więc będziemy liczyć dopiero po filmiku.
You are about to see the most incredible mall ever invented.
Tak? Bo nie mogę cię pominąć, mysiu pysiu. Nie mogę. Ta laleczka jest przerażająca, widzowie.
Just like a real girl, I always like to get her back.
Naprawdę, naprawdę jest przerażająca. Tak, tam idziemy. Tam zaraz dotrę. Biegniemy, dobra, widzowie, szybko, szybko, szybko. Czyli teraz tak. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Dobra, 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 dobra. Patrzcie, jaki zajebisty jestem. Dobra, i teraz odpala się filmik. Ja w tym momencie szybciutko muszę przetargać to i w ten sposób dużo łatwiej będzie mi mysie pysie wskoczyć tam na górę. Mam nadzieję, że dobrze to zrobiłem, że faktycznie będzie mi łatwiej wskoczyć na górę. Będzie przypał jak nie. <laughs> Będzie przypał. No daj to już. Daj, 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 daj. Daj, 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 daj. Daj, daj, daj. Dobra, pani Misiu, spokojnie. Kurczę, nie pamiętam, gdzie później iść. Chyba do power, widzowie. Okej? Okej, okej. No. No, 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 no. Dawaj, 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 dawaj łapkę! No zdenerwuję się zaraz, jak nie dasz mi tej łapki. O!
Okej. No. Dobra, szybko, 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 szybko. Chyba jest git. Czasowo. Pyk, pyk, patrzcie. Ale zajebisty jestem, widzowie. Dobra. Szybko, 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 szybko. Teraz musimy iść do power, czyli tutaj. Nie? Łapka, o Boże! Ale wszystko popsułem. Co? A bo klucz. O nie, widzowie. Chyba trochę spartoliłem. Chyba trochę bardzo spartoliłem. Mam nadzieję, że aż tak nie. Ale... No dobra, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie gituwa, widzowie. Okej. Mamy już tutaj przejście. Wszystko też zależy od tego, jak to będzie wyglądać później. Czyli w momencie... Wszystko zależy od tego, widzowie, jak to będzie wyglądać później. Czyli w momencie, gdy... O, właśnie tutaj. To wszystko zależy od tego momentu, mysie pysie. Picy, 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 picy. Picy, picy, picy. Okej, mamy tutaj jedną część, chyba jej nie podniosłem, ale walić to. Tutaj mamy jedną. Kurwa. Ale wszystko popsułem, widzowie. Jeszcze raz. Muszę to odpalić jeszcze raz. Tyle błędów popełniłem, ale teraz będzie dużo lepiej, widzowie, obiecuję. Teraz się postaram. Okej, słuchajcie, zaczynamy ponownie. Szybko, szybko, szybko. Teraz powinno być zarąbiście, widzowie. Okej, zielony. Pik, pik. Okej. Teraz poszło mi dużo lepiej. Bez cięć, bez niczego, wszystko będzie bardzo ładnie i płynnie, widzowie. Tutaj od razu sobie przesuwamy te skrzyneczki. Okej. Pik, pik. Dobra, bardzo ładnie. Dzięki temu zaoszczędzimy parę sekund. W tym momencie czekamy na łapki. Najgorsze jest to czekanie na te łapki. Czy nie można tego przyspieszyć? Ale okej, później też będzie czekanie. I to dość spore na różne elementy, na które będziemy czekać. I boję się, moi drodzy, ostatniej łamigłówki, że tam coś spieprzę oraz boję się Hagiego Łagiego, że on, kurde, sprawi, że ja coś spieprzę. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że pod koniec nie popsuje się wszystko, bo będę mega smutny. Dobra, tymczasem proszę, proszę. Thank you, okej. Już, thank you. Powiedział thank you. Thank you to daj. What's the time? No, playtime, playtime. Daj, o, coś się robi. Dobra. Ty, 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 daj, daj, daj. No, okej. Mamy to, moi drodzy. Też ważne jest to, żebym trafiał.
O właśnie, żebym trafiał. Picy, picy, picy. Dobra, wchodzimy, moi drodzy, pomieszczenie, gdzie jest Huggy Wuggy. I w tym momencie pyk. Daj klucz. Okej. I teraz to poszło dużo bardziej sprawnie, bo już wiedziałem, o co chodzi. Okej, w tym momencie łamigłówka. Ta łamigłówka też jest prosta. Daj to. Picy, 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 picy. Teraz jeszcze tutaj. Pięknie. I w tym momencie mysie pysie idziemy tutaj. Ładnie. Dobra. Przytkaliśmy łapę. I w tym momencie bardzo dużo zależy od tego, jak... Cześć Huggy! Daj piąteczkę! No Huggy, dlaczego ty taki jesteś? Wydupiaj! Misie pysie, dużo zależy od tego, jak rozstawione będą te cztery gówniane elementy. Właściwie trzy elementy, bo jeden z nich już mamy w jednym miejscu. Więc trzy elementy trzeba w tym momencie znaleźć. Okej, mamy jeden. No, no dupa. No co to ma być? Dobra. Jeden, tam widzę drugi. No najgorzej, najgorzej, nie śmiejcie się ze mnie, mysie pysie, nie będę tego powtarzał. I tak mam nadzieję, że o! Daj to! Okej, mysie pysie, nie poszło tak źle, jak myślałem, bo mogłem też szukać tego bardzo długo. Okej, chodź tu. Mogłem też szukać tego bardzo długo i wtedy by było bardzo źle, a stosunkowo szybko to znalazłem. Nieudolnie, co prawda, podnosiłem te przedmioty, ale nie było takiej tragedii. Okej, teraz czekamy. Pięknie, dobra. Chyba nie jest tak źle, prawda, widzowie? Możecie docenić starania łapką w górę, pamiętajcie. Tymczasem ja się jakoś tutaj... Formalnie, czy ja mogę zrobić coś takiego? Chyba nie. O, łapka, dobra. No. Okej, wchodzimy, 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 wchodzimy. Tup, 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 tup. I idziemy. Szybciutko, szybciutko. Picy, picy, picy. Okej, tędy. Nie, nie tędy. A, tędy, tędy, tędy. O Boże. O Boże, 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 Boże. Picy, picy. Okej. Picy, picy, picy. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, nie straciłem tak dużo czasu, jak mogłoby się wydawać, więc jest bardzo dobrze, widzowie. Teraz najgorsze, ta ostatnia łamigłówka w tym momencie, jeśli dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że sobie dobrze z nią poradzimy. Tup, tup. Wydupiaj, wydupiaj. Ej, będę się bał, widzowie, tego Hagiego Łagiego. Hagi Wagi, nie krzywdź mnie, proszę. Będę się go bał jak ciul.
No i wszystko zależy od tej ostatniej łamigłówki. Nie wiem, jak to z czasem wygląda. Co to się stało? No, ale wracając, nie wiem, jak to z czasem wygląda. Wy widzicie? Ja nie widzę. Tup, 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 tup. Uważam, że nie jest tak źle. Okej. Okej, dobra. Czy ja dam radę? O kurwa! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Wszystko popsute! Okej, widzowie. To jest speedrun a la pan Misio, okej? Okej. Słuchajcie, mogłoby być lepiej. Oczywiście. Ja po prostu widziałem na filmikach, że ludzie to przeskakują. Dlaczego? Dlaczego ja? Okej, mamy tutaj jakiś speedrun. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Co wy robicie? Okej, czerwona łapka, pik. Przecież ja tak zrobiłem. Ja tak zrobiłem. Dobra, jeszcze raz, żebym na pewno nie popełnił błędu. Czerwona łapa, podchodzimy tutaj, skaczemy. Robimy takie koło i wtedy jest wszystko ok. Czy ja tak będę potrafił, widzowie? Mam nadzieję, że teraz już wyjdzie. Siema, Poppy. Dzisiaj moim zadaniem jest cię uratować. Idziemy, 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 idziemy. Okej. Pyk, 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 pyk. Pięknie. Pyk, pyk. I dobra, i w tym momencie robimy skrzynkę. Tutaj to już znamy na pamięć, co trzeba zrobić. Mam nadzieję, że w sumie troszeczkę lepiej pójdzie mi, mysie pysie, z tymi elementami. Pyk, pyk, dobra, jest generalnie bardzo ładnie. Ojoj, teraz się nie wydostanę. Ej, bez jaj. O nie. O, dobra, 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 dobra. Wszystko jest okej, widzowie, pod kontrolą. Tutaj i tak gra ten filmik i zanim on przestanie grać, to troszeczkę minie. No, tak, naucz mnie używać tych łapek. Czyli, moi drodzy, podchodzimy do tego miejsca, tak. Tak i skaczemy. Mam nadzieję, że się uda. Jak nie, to się zdenerwuję, widzowie. Tak i tak. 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 Dobra. Thank you, thank you. Tak, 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 tak. Daj. Daj łapkę. Picy, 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 picy. Okej, mamy łapkę, widzowie. Zaczynamy ze speedrunem. Picy, picy, picy. Okej, od tego momentu tak naprawdę wszystko się zaczyna. I pyk. Dobra. Skanuję, skanuję łapkę, dobrze.
I idziemy. Siema Hagi, cześć Hagi Wagi. Okej, tutaj pyk. I teraz potrzebujemy kluczyk i wchodzimy tutaj do środka. W sumie bardzo ładnie tutaj czasowo na razie to wygląda. Mysie pisie. W tym momencie bierzemy... Okej, nie było tak źle. Mogło być gorzej. Zawsze mogło być gorzej, ale te łapki czasami, kurde, tak źle je klikam. Gdzie jest Hagi Wagi? Picy, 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 picy. Okej, wchodzimy. Siema Hagi, daj piąteczkę, daj piąteczkę, mysiu pysiu. Zaraz jak będzie mnie gonił wtedy. Wydupiaj. Wtedy będzie przypał, wtedy nie będę chciał piąteczki, widzowie. Okej, co teraz? A, okej, teraz mamy już elementy, więc szybciutko trzeba to ogarnąć. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Pik. Dobra, tam mamy... O kurwa, co ja zrobiłem? Dobra, widzę już... Tu było ładnie. No, daj to. Okej. Tutaj często jest jakiś element. Nie, o, jest! Dobra, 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 widzowie, w sumie teraz poszło naprawdę bardzo ładnie. Bardzo ładnie poszło, jestem z siebie zadowolony. Picy, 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 picy. Mam nadzieję, że <laughs> przeżywacie w tym momencie razem ze mną. Okej. Nie wiem czemu słyszę takie pstrykanie. Dziwne. Bardzo dziwne pstrykanie słyszałem. Ale okej. Daj łapkę. Daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę. Nie wiem, czy mogę tak. I na przykład już... Okej. Dobra, dobra, dobra. W sumie myślę, że nawet dobrze, że tak zrobiłem. Picy, picy, picy. I wchodzimy do środka. Picy, picy, picy. I tutaj. Tutaj nie. Tutaj. Tutaj. Pik. Teraz tak. Okej, załapało prąd. Pyk. Pięknie, widzowie. I w tym momencie to, co jest dla mnie najcięższe, mam nadzieję, że czasowo teraz wypadam nawet dobrze, ale teraz będą najcięższe rzeczy, czyli Hagi Wagi, znaczy najpierw pułapka, a później Hagi Wagi. Dlaczego tak powoli idę? Dawaj szybciej, dawaj szybciej, dawaj szybciej. No szybciej. Picy, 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 picy. No wydupiać, wydupiać z tymi komunikatami waszymi. Pik, znowu jakieś dziwne ścinki. Okej, i teraz tuptusiamy, widzowie. Mam nadzieję, że teraz wszystko pójdzie dobrze. Proszę. Proszę, proszę, proszę. Okej.
Okej, czyli teraz tak, dajemy czerwoną łapkę, tak jak na filmiku tutaj. Nie wierzę. Nie wierzę, widzowie. Nie, no kurwa, no nie. Dobra, ale miałem dużo czasu na elementach. Ja nie wierzę, dlaczego ja tak nie potrafię? Co to było? Dlaczego? Nie. Okej, pyk, pyk. Zaraz się wkurwię, widzowie. Zaraz wyłączę tę grę. Nie wytrzymam. Dobra, wdech i wydech. Wdech i wydech. To nie może być takie trudne. To nie może być takie trudne. Nie wytrzymam. Ja chcę już koniec. Miało być tak pięknie. Miało być tak pięknie. No ale jak to? Chyba, widzowie, jeszcze jedną próbę będziemy mieli. Bo mi tak to tak chyba średnio wychodzi. Użyję tej próby na nauczenie się skakania. A było już tak dobrze, naprawdę. Podchodzimy tutaj. Jak ci ludzie to robią? Czekajcie. A bo to trzeba ze sprintem. O, nie wierzę, widzowie, co ja narobiłem. Okej, spróbuję teraz to zrobić. Ze sprintem tym. Pik. Tutaj. <laughs> Tak! Udało się, widzowie, udało się. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Pik. Udało się! Udało się, nie wierzę, nie wierzę, naprawdę, czekajcie, jeszcze raz. Pik. I... Tak! Jeszcze raz. Mój speedrun trwa już 33 minuty. Okej, uwaga, podejście mysie pysie numer 4. I definitywne teraz podejście. Teraz musi się udać. Już nauczyłem się tak skakać, okej? Zielony, różowy, żółty, czerwony, pyk. Tutaj już to mamy opanowane do perfekcji. Znaczy, lepiej tak nie mówić, że do perfekcji, bo zaraz coś pójdzie nie tak, zaraz wykrakam. Ale okej, ustawiamy pudełeczko. Tutaj pyk. Jeszcze trochę lepiej, tak. Mamy teraz dużo czasu, mysie pysie. O! Pudełeczko ustawione, pyk, pyk. Pięknie, jestem. I teraz weź się wydostań. O, dobra, jest super. I teraz musimy standardowo zaczekać na łapkę. Daj mnie tę łapkę, daj mi tę łapkę, proszę.
Najgorzej, widzowie, będzie teraz z elementami. Oby były tak jak ostatnio. Ostatnio były tak świetnie. No i ten skoczek. I jeszcze trzeba też pamiętać o Hagim Wagim. On też może nabroić troszeczkę. Jak zginę na Hagim Wagim, to ja nie wiem, widzowie. To ja nie wiem. Będzie masakra. Okej, chyba już, chyba już. Mysie, pysie, daj, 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 daj. O, dobra, dobra, dobra. Pik, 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 daj łapkę, daj łapkę. Okej, mamy łapkę, super w takim wypadku. Picy, picy, picy. Skaczemy, skaczemy, pik. Przywitamy się zaraz z Hagim Wagim, póki sobie siedzi spokojnie. Cześć Hagi Wagi, piąteczka. Później ci dam piąteczkę, mysiu pysiu. Okej, kluczyk daj. Pyk i wchodzimy. Tutaj bardzo ładnie sobie poradziliśmy, trzeba przyznać. Picy, picy, picy. Tu już średnio, bo za drugim razem dopiero, ale jest chyba czasowo nawet okej, mysie pysie. Pyk. Teraz od razu, o, gdzie Hagi Wagi? Teraz tutaj od razu, pięknie. Idziemy, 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 idziemy. Pięknie. Hagi, daj piąteczkę! Dobra, teraz zaczynamy mysie pysie z elementami. Wydupiaj! Zaczynamy mysie pysie z elementami. Oby było dobrze. Oby były mniej więcej dobrze rozstawione. Ale patrzcie, jak ogarniam. Patrzcie, jak pyk, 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 pyk idę. Okej, mamy tutaj pierwszy. Czy uda mi się go szybko zebrać? Udało mi się szybko go zebrać. Tutaj mamy lepiej podejść. Widzę już gdzieś, nie, to łapka. Tutaj jest kolejny. Może na górze gdzieś tutaj. Nie, nie. No i mamy problem. O, dobra, widzę go. Widzę go, mysie pysie. Jest tutaj. Pięknie. Nie było tak źle. Mogło być dużo gorzej. Picy, picy, picy. Proszę teraz nie pisać na Discordzie. Nie teraz. Teraz ważne speedruny się dzieją. Okej, tup, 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 tup. Wkładamy elementy. Pięknie. I. Czekamy na łapkę. Formalnie można te kartony wydupić. Przeszkadzają nam. Weźmy sobie tak, niebieska łapka. I pik. I podchodzimy troszeczkę. Używamy czerwonej. Dawaj, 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 dawaj. Muszę kichnąć. Cik! Okej, żyję. Tup, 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 tup. Co się dzieje?
Co ja zrobiłem, widzowie? Okej, nieważne, nie było tego, okej? Wymażcie to z pamięci. Pik, to wszystko przez to, że kichnąłem. Tup, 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 tup. Czasami można się pomylić na speedrunie. Czasami można, ja mogę. Okej. I teraz najgorsze. Jeśli teraz się nie pomylę, to będzie dobrze. Wszystko zależy od tego momentu i od przeszłego z Hagim Łagim. Wydupiaj. Tup, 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 tu, siam, tup, tu, siam. Wydupiaj, wydupiaj. Już chyba. Teraz w lewo, okej. Pięknie. No. Nie wierzę. Dlaczego muszę się zacinać w takich głupich miejscach? Picy, picy, picy. Pewnie czasowo jest dużo gorzej niż poprzednio, ale to chyba takie sekundy my się pysie. Okej. Dobra, oby teraz było dobrze. I teraz... Tak! Tak mi się pysie, udało się! Udało się! Możecie być ze mnie dumni! Jest! I tutaj skaczemy. Pyk. Power, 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 power. Power. Okej. Pięknie, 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 pięknie. I teraz zaczekajmy sobie tutaj. Formalnie. Czy ja mogę wziąć to tak? Nie wiem, czy mogę wziąć to tak. Nie, lepiej nie kombinować, bo w sumie mógłbym tam zaczekać, rzucić łapkę, ale jeszcze pójdzie coś nie tak i tylko stracę na tym. Mysie pysie, ale wiecie, co teraz nadchodzi? Teraz nadchodzi najgorszy moment. Najgorszy. Ej, czy to już idzie? Bo ja się boję, że ja coś jeszcze muszę... Nie, dobra, idzie, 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 mysie pysie, okej. Wszystko jest w porządeczku. Nie wiem, jak to z czasem wygląda. Mam nadzieję, że dobrze. Tup tu siam, tup tu siam, skaczę i skaczę. Mam nadzieję, że czasowo nie jest tak źle, naprawdę. Chyba mogłoby być gorzej, a mogłoby być też lepiej. Okej. Zabaweczka, zabaweczka już leci do nas. Już leci. Pytanie, czy ja mogę ją stamtąd zabrać? Na przykład teraz. Nie, niestety nie mogłem. Okej, to tutaj. Tu już, tu już, tu już, tu już. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. I teraz czeka nas najgorsze. Hagi Wagi nas czeka.
Okej, tuptusiamy. Tup, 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 tup. Okej. Boziu, boję się, mysie pysie. Teraz najgorsze, muszę iść tam, dobra. Hagi. Hagi, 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 cześć! Dzień dobry, hagi, łagi. Pycy, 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 pycy. Czemu tu tak ciemno? Pycy, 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 pycy. Boję się. Boję się, mysie, pysie, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. O kurewa! O kurewa, ja nie mogę takich speedrunów, bo ja w tym momencie już się mega boję. Mega się boję. Ajajajajajajaj. Nie byłem na to gotowy, mysie pysie. Nie byłem. Nie byłem. Picy, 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 picy. On idzie za mną, czuję go na swojej niebieskiej dupie. Mysie pysie. Czuję go na moim niebieskim tyłku. Tupu, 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 tupu. Dobra, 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 dobra. Tu, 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 tu. To się w końcu otworzy, tu się w końcu otworzy. Dawaj, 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 dawaj. Uciekam, uciekam, uciekam. Tu szybko, tu szybko, tu szybko, tu szybko. Picy, picy, picy. Okej. Dobra. Jest bardzo ładnie. Co jest? Co z moją ręką się stało przez chwilę? Moja ręka, już myślałem, że wszystko się popsuło z powodu mojej rączki. Ej, mysie pysie, ale wiecie, co to znaczy? To znaczy, że się udało. Udało się, mysie pysie. Teraz już tylko wystarczy dojść do końca. Już myślałem, że naprawdę będzie Alt F4 i dupa. A tutaj? A tutaj się udało. Teraz największe pytanie brzmi, w ile zrobiłem ten speedrun? Ile czasu? Picy, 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 picy. Picy, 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 picy. Dobra, teraz trzeba jak najszybciej ją otworzyć. Tak! Koniec! Koniec!
You opened my case.
Siema, Poppy. Skończyło się. Ile czasu mi to zajęło? Bo nagrywam to ogólnie 44 minuty. Ale ile czasu zajął mi speedrun, mysie pysie. Wy zobaczycie na nagraniu. Urhara zobaczy podczas montażu, a ja na odcineczku. Mam nadzieję, że było super. Parę pomyłeczek było, mysie pysie, ale ogólnie myślę, że wyszło bardzo dobrze. Pamiętajcie, żeby zostawić tego lajkacza za starania i subika. Tymczasem ja, pan Misio, byt wyższy, anime dziewczyna się z wami żegna i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, wtorek, czwartek, sobota, odcinki są na moim kanale.